No witam. Jak tam nasze filmiki parodiowe? Wiem, że fajne były tego wszystkiego. W takim sensie, że niektórym im się nie podobały. To, że łapki w dół, bo o Jezus, nie będę mówić co. Niektórzy lubią parodie, niektórzy nie. Zrobiliśmy właśnie taką parodię śmieszną. Bo chcieliście, żebyśmy z humorem to robili. No to robię z humorem. Dlatego mówię, nie, nie każdy, nie każdy będzie chciał słuchać, oglądać, bo nie każdy chce parodię, można powiedzieć. Ale zrobiliśmy taką fajną parodię i nie każdy może lubić. Jak ktoś lubi, to wchodzi, komentuje fajne komentarze, te. Ale mówię, że nie każdy lubi parodię, wiem. Ale trzeba z humorem iść do przodu. Bo jakbyśmy byli każdy poważni, to nie było żadnego by humoru. A tak to był humor, śmiech. No wi- <laughs> wiadomo jak to było. Pozdro i czekam na komentarze.